Zdobycie stu dziewięciu punktów Tomasz Śmigielski. Brawo! I to jest debiut y, pana Tomka w pierwszej wojnie światowej. Nie debiut? To debiut Starachowice. Czekaj. Tu po kolei musisz przejść, później tam, tam, tam. Za zajęcie piątego miejsca dla Marcina Boboli.
Congratulations.
Za zajęcie czwartego miejsca Jan Hordyski. Brawo! Za zajęcie trzeciego miejsca i zdobycie dwa tysiące sto jeden punktów Piotr Eciak. Polska! Trzecie. Prosimy tutaj pana Piotra. Panie Piotrze, prosimy pana tutaj.
Muszę coś dostać. Chodźmy pani Marleno, pani ze mną, pani
Tu w imieniu wójta, w imieniu wójta kobieta będzie wręczać puchary. <laughs> Tu Piotrkowi. A buzi? A żona jest, no tak, zapomniałem, żona jest, Piotrek. Za zajęcie drugiego miejsca przez gardło mi to nie przejdzie. Dla Arkadiusza Pacuszki. <laughs>
Dodać, że w ramach reparacji wojennych dla Tomka muszę chyba zrobić kadłub.
No i dalej tam idź tam. To bierzesz, później bierzesz to. To jest... To jest... Za zajęcie pierwszego miejsca i zdobycie dwa tysiące osiemset szesnastu punktów, niespodziewanie zresztą, Piotr Miszczyk! Brawo! I zepsułeś se z tego, co to było? Co? To nie Iła masz dostać. To nie Iła masz dostać. Nie, dobrze, dostałeś Sikorski. Silnik jest. Nagrody, nagrody w większości, przynajmniej te najdroższe, ufundowało dla nas Europejskie Centrum Pomocy Poszkodowanym, za co im bardzo dziękujemy. Zresztą gdyby nie oni, te zawody z pewnością wyglądałyby zupełnie inaczej. Proszę o gromkie brawa dla prezesa.
Brawo.
Brawo, prezes!
I zaczynamy. Ej, ale to zróbcie se na tle banera. Ej, chłopaki, na tle banera proszę przejść. Nie później, albo dobra, to wszyscy sobie zrobią.
To później.
No bo ja mówiłem, żeby tu stanęli to. Dobra. Yy, dyplom dla Paweł Janczewski za zajęcie dziewiętnastego miejsca. To chyba debiutant, tak? A, aparatura się psuła.
Nie.
No trudno.
Wacek, przez to, że ci oddałem to drugie miejsce, to się mi...
Następne, co tam jest?
Teraz ja pewnie.
Za zajęcie osiemnastego miejsca Marcin Boboli.
To ja.
Gdzie Mariusz Grabowski?
Zostało kupione bardzo dużymi stratami. Tak, no niestety, tak, to byłem. Dzięki. Dzięki. Krwawo wywalczone.
Za zajęcie szesnastego miejsca dla Jana Chorodyskiego. Idziesz tu po dyplom. Ty człowieku, ty masz cały dzień problemy emocjonalne, kurde. Jak nie za linią stoi, to znowu coś kombinuje i tak w kółko i na krągło. Nawet dyplom, kurde, go trzeba wzywać trzy razy. Yy, piętnaste miejsce, Piotr Eciak. Brawo! Za zajęcie czternastego miejsca Tomasz Śmigielski. Za zajęcie trzynastego miejsca Jacek Eciak. Za zajęcie dwunastego miejsca Stanisław Kowalczyk. Dawaj, Stasiu!
Brawo.
Samolot własnej konstrukcji, tak jest. Za zajęcie jedenastego miejsca Jacek Sobotka. Dawaj, Jacek.
Brawo.
Tysiąc punktów by było. Jacek tutaj jeszcze. Za zajęcie dziesiątego miejsca Krzysztof Sionek.
Brawo.
Dawaj, Krzysiu. Proszę bardzo. Za zajęcie dziewiątego miejsca dla Paweł, Paweł Szpak. Kielce. <laughs> Za zajęcie ósmego miejsca Łukasz Toczewski. Jest! Prawie finał. Za zajęcie siódmego miejsca znowu kurde to nazwisko. Arkadiusz Pacuszka.
Za bardzo nie należą.
Za zajęcie szóstego miejsca znowu tragedia. Andrzej Żelazowski. Numer jeden, numer jeden, jeżeli chodzi o nawigację po Świętokrzyskim. Do dzisiaj mistrz Polski. Piąte miejsce dla Andrzeja Toczewskiego. Brawo, Andrzej.
Brawo!
No i zbliżamy się pomału kroczkami. Miejsce czwarte, Mieczysław Bartoszek. Brawo!
Brawo!
I teraz za zajęcie trzeciego miejsca dwa tysiące dwieście dwa punkty. Dmitrij Jakowlew, Białoruś.
Brawo!
Za zajęcie, za zajęcie drugiego miejsca za, z punkt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa punkty Aleksander Jakimczuk, Ukraina. Brawo! I teraz będzie największe zaskoczenie oczywiście, jak zwykle zresztą. To już moim zdaniem staje się pomału trochę nudne. Za zajęcie pierwszego miejsca z sumą trzy tysiące sto sześćdziesiąt trzy punktów, masakra, Piotr Miściel!
No! Pięknie.
Panowie, parę słów, a i panie, panowie i panie, inne płcie, mówiąc to miał na myśli księdza, tak?
Do fotografii. Panie, damy i gospoda.
Do góry, do góry!
Damy i gospoda.
Na banerze sobie zróbcie, ludzie.
No idziemy na baner.
Dobra, teraz na banerze.
I córce za dyplom. Yy, niestety przedstawicieli tam nie ma, to spokojnie. Natomiast jest tylko jeden nasz największy, najlepszy sponsor, przedstawiciel i prezes Europejskiego Centrum Pomocy Poszkodowanym, Piotr Karwacki. Tu na ręce pana prezesa chciałem złożyć. Dziękujemy ślicznie.
Brawo!
Niniejszym, panowie, widzę, że wam się spieszy. Zawody uważam za zakończone. Za jakieś niedociągnięcia przepraszamy. Dziękujemy wszystkim za przybycie. No to zdążymy. Szczególnie dziękuję pilotom z Ukrainy i z Białorusi za przybycie tutaj do Polski. Brawo dla nich. I do następnego razu.
Mariusz, daj Mariuszowi. O, trzymaj. Już. Mariusz.